Będzie dotyczyć tych zezwoleń na wyodrębnienie z upraw rolniczych gruntów. Jakie to są liczby? Czy to wzrasta, czy też maleje? I chciałbym się bardziej jeszcze dowiedzieć o odmowach. Jakie minister i ile tych odmów było, czego one dotyczyły tak naprawdę, dlaczego była decyzja odmowna, jaki, jeśli nie dokładna ilość, to jaki to jest procent decyzji odmownych w Ministerstwie Rolnictwa. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i pan senator Paszkowski, bardzo proszę.
Dziękuję, panie marszałku. Ja też chciałem zapytać o to, co mój poprzednik, ale ja bym chciał jeszcze to uzupełnić o takie pytanie, a mianowicie jakimi kryteriami kieruje się minister przy podejmowaniu takich decyzji? Bo sama ustawa, że tak powiem, chyba nie określa tutaj ministrowi jasnych kryteriów. To jest pewna doza dowolności oprócz celów ogólnych, że te grunty powinny podlegać ochronie. Natomiast tutaj no, interesuje mnie ta kwestia, czym się minister kieruje, rozpatrując wnioski wójtów o wyjęcie takich gruntów z planów.
Dziękuję bardzo, bardzo proszę, panie ministrze.
Dziękuję, panie marszałku. Odpowiadając na postawione pytania, odpowiadając panu senatorowi Błaszczakowi. Po pierwsze chcę zwrócić uwagę, że procedura wyłączenia gruntów rolnych z produkcji rolniczej w klasie 1-3, bo to jest ta kompetencja, która dotyczy ministra rolnictwa i rozwoju wsi, na przestrzeni lat, jeżeli chodzi o rok 2002 do 2011, to mieliśmy w ciągu roku, w roku 2002 908 wniosków na wyłączenie, w roku 2011 1122. Generalnie ta liczba ona jest zmienna z odchyleniem standardowym plus minus 10%, a więc około 1000, 1200 wniosków rocznie rozpatrujemy. Natomiast istotną kwestią jest to, że i tu chwała, że posłowie zwrócili się z tym projektem, odchodzimy od tej złej praktyki polegającej na tym, że stosowano decyzję o warunkach zabudowy zagospodarowania terenu do gruntów do pół hektara. Przykład, ktoś zakupił nieruchomość kilkadziesiąt bądź kilkaset hektarów i oczywiście z wyłączeniem pół hektara można było rozpocząć całą procedurę później dzielenia, ponieważ była już podstawa do kolejnych decyzji wyłączeniowych. I z tą złą praktyką chcemy skończyć.
Chcemy z tą złą praktyką skończyć, dlatego że chcemy realizować do końca strategię zrównoważonego rolnictwa wsi i obszarów zależnych od rybactwa. To jest strategia z 2012 roku. Jedna z 9 strategii, którą rząd przyjmuje w ramach strategii rozwoju państwa polskiego. I w tej strategii jest zapis, który zobligował ministra rolnictwa i rozwoju wsi do zabezpieczenia potrzeb żywnościowych państwa i do ochrony gruntów rolnych na bazie ustawy o ochronie gruntów rolnych i leśnych, żeby zachować najlepsze grunty, które mają służyć produkcji żywności. I to jest zadanie, z którego nas nikt nie zwolni. Co do kryteriów i celów, które są brane pod uwagę. W tej chwili sytuacja po przyjęciu przez Wysoką Izbę tego projektu będzie dla ministra rolnictwa i rozwoju wsi jasno, czytelno, bez żadnych odstępstw od dotychczasowych zasad. Oczywiście decyzje będziemy i podejmujemy je bardzo ostrożnie. One muszą wynikać i będą wynikały w tej chwili z zapisów planów zagospodarowania przestrzennego. I to będzie jak gdyby jedyny dokument, który będzie wskazywał, gdzie są grunty rolne i gdzie są grunty pod inwestycje. I to jest porządkowanie całej naszej przestrzeni i uważam, że dobrze się stało, że po tych doświadczeniach kilkuletnich obowiązywania znowelizowanej ustawy o ochronie gruntów rolnych i leśnych z 2008 roku dochodzimy do tych przepisów, które pozwolą nam ochronić najlepsze grunty i wykorzystać je do produkcji żywności. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.